Kurwa, mój! Nikt nie jedzie, dobra. Pierdolony A-line, kurwa. Nie przeskoczę tego. A tak sobie przejadę. R-Line jest fajna, ale na full, a nie na hardtaila mojego kochanego Skocisza. Się rozpada zaraz tutaj na tych prędkościach. Jakiś gapik taki. Nie robię go nawet. Ja już nie ufam tym gapom. Tutaj. A fan by był, gdyby sobie mógł tu skakać, nie? A nie tylko to przejeżdżać. Tu był drop, jak dobrze pamiętam. Ten drewniany, ale go nie ma. Tu są bandy fajne, gładkie. Można się fajnie rozpędzić. I fajnie przyjebać w drzewo. O kurwa. Dwa. Zwolnij. Trzeba mieć dobre heble. Nie polecam tu jechać bez dobrych hamulców. Ja mam 200. Shimano. Jest ciężko, powiem. Dobrze wyhamować. I tarcze dosyć małe. Więc tu radzę mieć naprawdę dobre hamulce. Zwłaszcza na R-Line, bo to jest bardzo szybka trasa. Niedługa, ale szybka. Strefa 8. Dobra, tutaj se zwolnię. Cały lato. Jak jakiś kurwa galareciarz. Stoliczek czy co? Można omijać, ale przejadę.
Gdybym miał może większe tarcze. Może. Lepiej to hamował. Chociaż mi się klocki dotrą tutaj. W tym A-line. Taki fajny gapik, ale to jest bez sensu. Tu gapa, tu zaraz drop, nie? A dobrze, że są z objazdem. Ale trzęsie mnie. O, jaka banda piękna. Tu gap, a tu zaraz banda. Jak tu się nie wywalić? Stromo to jest. Nie, to jest drop z objazdem jest. Dobra. Fajnie po tym żarze.